Łukasz Matysiak, Reinkarnacja. Zabiją nam kiedyś serca ponownie, zrodzone pod inną postacią. Zerkać będziemy z grani lub latać nad ziemi połacią. Otworzą się jeszcze powieki, by wzrokiem pochwycić horyzont. Umknęliśmy śmierci po stokroć, umknąć możemy po tysiąc. I może podłusek skorupą przyjdzie przemierzać nam morza lub rosą zwilżyć kopyta, z dumą nosząc poroża. Że wszystko wybrzmiewa inaczej, posłyszysz i ja też posłyszę. Że sów jest insze hukanie, jako i wilków wycie. Nie zaznasz już skóry gładkości, bo może los w pancerz cię zatknie. Lecz jeśli napotkasz mą miłość, czy mi ją kiedyś przytakniesz?